Cześć, dziś pokażę Wam, jak przywrócić
Zakazuję kontaktów z Urszulką. Jakże można matce zabronić kontaktu z dzieckiem?
łapki w dół na YouTubie. W sensie chodzi mi o widoczność łapek w dół na YouTubie.
Powiedziałem. Tak jest, jaśniej pani.
Bo teraz standardowo mamy tak, że... Sorry, to mój prywatny Facebook, już go wyłączam. Teraz mamy tak, że
Jedź proszę,
YouTube, dajmy na to, odpalę sobie byle co w sumie, nawet nie będę tego za bardzo oglądał. Jak widzimy, nie jest skomplikowane. Teraz W Google wpisujemy sobie Run YouTube Retweet YouTube Dislike i klikamy dodaj do Chrome. Dodaj rozszerzenie do Chrome.
Powiedziałem won!
<clears throat> Włącz synchronizację. Tak. I teraz po zainstalowaniu tej wtyczki powinniśmy, dobra, to się trochę zmieniło. Powinniśmy mieć, już patrzymy, YouTube. Powinniśmy mieć na nowo widoczne łapki w górę. Jak widzimy, od razu się zmieniła strona YouTube'a, ale to chyba wynika... <coughs> Przepraszam, jestem jeszcze trochę przeziębiony. To chyba wynika z tego, że zainstalowało nam też adblocka, jak widzieliśmy.
Witamy. Co cię tu sprowadza, Lorenzo? Jak zawsze interesuje.
Dobra, ale po co ja pierdolę? Patrzymy, czy są
Cześć! To ja, pan Legolas. W dzisiejszym odcinku z Obrony Śródziemia
tysięcy. 1000.
pokażę wam, jak prawidłowo strzelać z łuku do Taco Hemingwaya.
Dobra, to tyle w dzisiejszym Co tam jest.
Trafiony, zatopiony. <laughs> Jej! Ale no tak już poważnie, no to w dzisiejszym odcinku standardowo obejrzymy sobie beczuszkę. Beczkę.
Przepraszam, że filmy pojawiają się nieregularnie. Ta nieregularność na razie się utrzyma, ponieważ mam do załatwienia kupę innych spraw związanych też między innymi z YouTube'em, z moją dalszą aktywnością na tym kanale, ale to wszystko powiem w odpowiednim czasie. Trzymajcie się, cześć.
Maurycy, błagam, nie rób tego.
Mam na rano do roboty, pewnie mnie z niej wypierdolą. Za mnie, przyjdź do roboty za mnie, odwdzięczę się lojalnie. Przyjdź do roboty za mnie.